No i dzień dobry, witam serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie, widzów mojego kanału. Dzisiaj mamy piękną sobotę słoneczną, 4 stopnie na dworze, w słońcu na pewno dużo przyjemniej. Fajnie tutaj jak się oparło słoneczko, cieplutko. Gołębie też korzystają z tej pogody, zobaczcie, na dworze pod siateczką bezpieczne. Mogą sobie śmiało hulać. No co, dzisiaj troszeczkę czasu mam, także pokażemy może obecne karmienie, bo troszeczkę się u mnie w hodowli teraz pozmieniało. Jesteśmy zaraz przed puszczaniem w pary, także już coraz więcej zaczyna się dziać. O, ptaszki sobie fajnie siedzą. Coraz więcej zaczyna się dziać, także za chwilę wszystko pokażemy, żeby było na bieżąco. Zapraszam do oglądania filmu. Zobaczcie, troszkę słońca przyświeciło i wojują wojownicy już. Tutaj głównie roczniaczki są. Widzę. Ej, ej, spokój, spokój. O. No nie daje za wygraną. No i przechodzimy do sedna tematu. Więc tak, to co najbardziej się obecnie u mnie zmieniło, jest to karmienie. Nie jest już to sama karma zimowa, natomiast w 40% jest to, nawet 50% jest to owies czarny, do tego jęczmień około 30% i z 20% jest to karma zimowa. Od jakiegoś półtora tygodnia już taką karmę gołąbki u mnie tutaj dostają. W zeszłym roku robiłem identycznie. Po co to w ogóle robię, po co to daję? Głównie przede wszystkim po to, że dzisiaj mamy chyba 16, jak dobrze pamiętam, czyli za niecały miesiąc puszczam gołębie w pary. Zależy mi na tym, żeby gołąbki zeszły z wagi. Jak wiadomo, zimą jak tam siedzą, tylko jedzą, no to zawsze tej masy nabiorą. Po to jest ta dużo bardziej, że tak powiem, uboższa karma, żeby przede wszystkim zrzuciły z wagi, wtedy nie będzie jakichś problemów z noszeniem jajek i tak dalej. No i druga sprawa, jeśli chodzi o taki na przykład cały miesiąc podawania tego owsa czarnego, myślę, że jest to też taka w pewnym stopniu dla gołębi jakaś fajna dietka oczyszczająca. Owies czarny, jak wiadomo, ma takie właściwości czyszczące. Także w zeszłym roku robiłem identycznie, fajnie to wyszło, dlatego w tym roku tak samo to stosuję. Wielu hodowców zresztą tym owsem czarnym wiem, że tak jakby czyści te gołębie, gdzieś tam przez jakiś miesiąc czasu dostają. Ja robię u siebie identycznie. No i co, zmieniło się na pewno to, że wróciły już gryty. Zaraz też właśnie im namieszam, bo co sobotę świeżutkie gryty mają mieszane, dosypywane, kuracje wszystko pokończone, probiotyk dostały, wszystko pozakańczane. Także teraz już tylko takie naturalne rzeczy zostaną, typu herbatki, później te zioła, to wszystko też Wam pokażę, ale to może w następnym materiale, bo to byłoby trochę za długie.
No i ktoś by może się zapytał teraz, po co antybiotyk, no po co kuracja antybiotykowa, jak teraz naturalne rzeczy. No słuchajcie, dla mnie naturalne rzeczy są fajne, natomiast na pewno nimi nie wyleczymy gołębi. Ja widzę to w ten sposób, że kurację robiłem typowo po to, żeby z czegokolwiek wyczyścić te gołębie, jeśli miały jakieś rzęsiska, kokcydię, jakąś ewentualnie salmonellozę i tak dalej. Nie muszę się zastanawiać wiosną, czy coś mają, czy coś nie mają. Gołębie są czyściutkie teraz. A naturalnymi rzeczami, no jak wiadomo, możemy teraz tylko profilaktycznie pilnować, wspierać ten układ, w pewien sposób na pewno podnosić odporność tych gołębi właśnie takimi rzeczami. No wiadomo, są to rzeczy prozdrowotne. Na szybko Wam może powiem, jak to wygląda u mnie. Jak jesteśmy chorzy, no idziemy do lekarza, a lekarz wiadomo przypisze antybiotyk, nie przepisuje nam ziół i tak dalej, bo to nie da rady. Natomiast na przykład do takiej picie herbaty z miodem, z cytryną, poprawia nam to na pewno przy przeziębieniu, przy jakiejś gorączce, na momencie sprawia, że dużo lepiej się czujemy, także żeby to jakoś dobrze ująć, na pewno nie wyleczą nam te naturalne rzeczy, ale w dużym stopniu pomogą, w dużym stopniu przyczynią się do tego lepszego zdrowia. Tak jakoś pokrótce, żeby jakoś to tak w miarę wytłumaczyć. Bo ktoś by powiedział, że daje chemię i daje naturalne rzeczy, że to się z sobą gryzie. No na pewno się to w żaden sposób nie gryzie z sobą. To, co musiały dostać, to dostały, tak jak pokazywałem. A naturalnymi rzeczami takimi jak propolis, jak ta mikstura warzywna, jak zioła i herbata ziołowa znowu będą dostawały cały czas, tak jak w zeszłym roku, identycznie, nic nie zmieniam. W zeszłym roku fajnie to wyszło, w tym roku tego samego się trzymam. Dlatego po prostu tymi naturalnymi rzeczami teraz będziemy cały czas ten układ wspierać, będziemy tą naturalną odporność podnosić, będziemy budować. No i tak to u mnie wygląda. Może co do samych tych takich naturalnych rzeczy, to w następnym materiale pokażę, bo mówię, trochę za długie by to wyszło, a i tak się już rozgadałem. Słuchajcie, co do sedna samych grytów, może też pokażę, jakie używam, już przechodzimy. Tutaj akurat mi się skończył, dopiero co przywiozłem świeżutki z Romfielda, Standard Mineral. U mnie bardzo fajny gryt. Stosuję go już też teraz drugi rok. Tak on wygląda, polecam. Zapach też ma przepiękny. Dwa takie kubeczki. Tak, już kiedyś też pokazywałem, ja stosuję ten duży mineral footer, biorę sobie 20 kg, 25 kg tam jest, najkorzystniej to wychodzi. Może przesypuję go sobie o, do takich właśnie wiaderek, które mi tu pierza wleciało. Do wiaderek właśnie po tym standardzie przesypuję sobie. Ten gryt tak wygląda. To do kupy mieszamy też dwie. No i ostatni gryt to jest zwykły, najzwyklejszy gryt, cegła czerwona.
W sezonie lęgowym, jak za niedługo się zacznie już sezon lęgowy, to do tego jeszcze dojdzie wispumin i rodimin. No i tak u mnie ten grycik wygląda, co tydzień jest świeży, co tydzień nową dawkę dostają. Teraz pokażę Wam, że ptaszki też chętnie go sobie pobierają. O, tu nawet jeszcze troszkę zostało, jakieś resztki starego. No i fajnie sobie calutki tydzień tam wybierają z niego. Moim zdaniem, ale to jest wiadomo, tylko i wyłącznie moje zdanie, wydaje mi się, że te dwa gryty z Romfielda to są takie jedne z najlepszych. No gołębie na pewno na potęgę tego nie jedzą, skubną sobie tyle, ile potrzebują, nawet biorąc gdzieś tam do buzi, smakując, nie czuć tej soli, co myślę, że też jest najważniejsze. Bo wiadomo, jak to z tymi tanimi grytami jest, nieraz soli więcej nawalone jak tych minerałów. Samczykom też świeżego nasypiemy. To, co mi się też bardzo w nim podoba, o, tu jakieś resztki starego też zostały, to jest zapach. Po tych dwóch grytach w całym gołębniku, później przez tydzień to się unosi taki piękny zapach, że aż miło, aż miło siedzieć. O, widzicie, jak pięknie. Teraz wiadomo, że ptaki aż tak bardzo go organizm ich nie potrzebuje, także nie ma tak, że się aż na to jakoś tak dość mocno tam szarpią, ale wiadomo, jak przychodzą jajka, lęgi, no to ten gryt to praktycznie codziennie, co drugi dzień mają dosypywany. Wolę dość tam częściej dosypywać świeżego niż po prostu raz za dużo tego nawalić. Odnośnie grytu to by było na tyle, a teraz przejdziemy do mieszania karmy. Tu mam z Eupolu zetkę, jeden kubeczek zetki. Do tego tu mam już naszykowany owies czarny ładny. Dwa kubeczki. No i do tego jeden kubeczek jęczmienia.
Tak ta karma u mnie obecnie wygląda od 2 tygodni i przez 2 tygodnie jeszcze tak będzie wyglądać. Tak widać, że jest około 50-60% czarnego owsa, jęczmienia, troszeczkę około normalnej karmy. No i to, co też chciałem Wam pokazać dzisiaj, sprzątając gołębniki, zostawiłem tutaj w regałach specjalnie, od 2 tygodni już nie sprzątałem. Chciałem Wam pokazać po kuracji, jak to u mnie wszystko wygląda elegancko. Zobaczcie, kał, puch, kał jest taki suchutki. O, nawet nie wiem, czy widać, że jest, nigdzie nie jest poprzyklejane, nigdzie nie jest nalane. Suchutko w szufladach. Każdą szufladę po kolei, gdzie byśmy nie obeszli, wszędzie ten kał wygląda idealnie, bym powiedział. To, co też warto pokazać, nawet ośmielę się Wam w ten sposób. Zobaczcie, wszystko jest suchutkie, niepoprzylepiane. Wszystko się fajnie rozpada, jak widać. Nie ma, że takie są, takie wiecie, sterty posklejane, całe kupy. Myślę, że każdy z Was wie, o co mi chodzi. Zobaczcie, jakąś inną szufladkę pokazując. O, wszystko fajne, suchutkie. No i mrozu też nie ma, bo wiadomo, że w mrozie to tak wygląda, ale dzisiaj jest plus 6 stopni, wczoraj też było na plusie. O, tak to wygląda. Także wszystko jest elegancko. Sorry za, bym powiedział, jakieś takie niemiłe sceny. Drastyczne albo coś takiego. Może nie drastyczne, ale <laughs> niemiłe, bo to nic miłego grzebać w tych kubkach, ale u hodowców tak nieraz bywa. I to, co warto też dodać, że dotychczas gołębie nie dostawały żadnych takich stymulatorów tego kału, żadnego błotka, żadnych takich rzeczy, bo wiadomo, że takimi rzeczami też często stymulujemy ten kał, że ten kał wygląda wtedy dużo, dużo lepiej. Co tu więcej powiedzieć, zaraz przejdziemy do karmienia, zobaczycie, jak fajnie pobierają, nie ma żadnego najmniejszego problemu z jedzeniem tego czarnego owsa, wyjadają wszystko, także wszystko jest ok. A, no jeszcze co do tych naturalnych produktów, mam już nawet przygotowane tutaj, będzie to na pewno Naturvet, będzie to Coccivet, Diarovet, ale to już zostawię na inny odcinek, pokażę może w innym odcinku, herbatkę też pokażemy. No wszystko to będzie podawane głównie po to, żeby w jak największym stopniu teraz zapobiegać po prostu jakimś infekcjom, jakimś chorobom, wszystkiemu, żeby stosować to profilaktycznie. No i w tym roku na pewno się przyłożę, nie będzie to podawane w kratkę, jak się przypomni, że tak brzydko powiem, tylko systematycznie 2 razy w tygodniu wszystko będzie stosowane, żeby na koniec przyszłego sezonu zobaczyć, jak to zdało egzamin, jak to zdrowotnie się obroniło. No natomiast jeśli dajemy na przykład dany produkt, nie wiem, czy to herbatkę, czy takie zioła, no i potem ten kał się robi jeszcze lepszy, że są zwięzłe kuleczki i tak dalej, no to znakiem tego, że to dobrze wpływa na organizm gołębia, dobrze działa. Jakby wam to tak logicznie wytłumaczyć, jak zjemy coś nieświeżego albo coś niezdrowego, no to wiecie, co się wtedy dzieje, a jak jemy dobrze, jemy zdrowo, no to wiadomo, jak to wygląda. No i to samo jest u gołębi zresztą, nie?
No i jeszcze jedna fajna ciekawostka, czym chciałem się pochwalić i też polecić pewnego pana tutaj. Żona sprawiła mi prezent, zamówiła mi, pokażę Wam. Właśnie, bardzo mi się to podoba, dlatego też postanowiłem, że Wam to pokażę. Dotychczas też mam tam księgę w zeszycie. Żona mi zakupiła taki notatnik, planer hodowcy. No rewelacja, pokażę Wam, jak to wygląda. Nie muszę już siedzieć tam żadnych, tutaj jest fajna okładka z tej strony. Nie muszę siedzieć żadnych tam tabelek, nic skreślić, wszystko tutaj mamy, jakieś cele, priorytety, ważne daty, kalendarz, miesięczny plan działania. No i to, co najbardziej mi się podoba, no to zobaczcie, tutaj są tabelki, tu jest chyba 25 tabelek, jak dobrze pamiętam. Tu sobie prowadzimy dokumentację, rodzice, numery dzieci i tak dalej. To jest, jeszcze Wam chcę pokazać, co tu jest dalej. O, zobaczcie, na przykład spis i wyniki. O, sorki, tak bokiem trzymałem. Spis i wyniki sezonu, na przykład można sobie spisać gołębie, gołębie dorosłe, też tu piszemy konkursy, tu piszemy sobie notatki, tutaj też dalej mamy na notatki, tutaj plan lotów, tutaj mamy tygodniowy plan żywienia, żeby nic nie zapomnieć. Naprawdę ktoś to o tym fajnie to przemyślał, fajnie to zrobił. Ja pokażę zaraz swój normalny zeszyt, jak to prowadzę, natomiast no tutaj to mam już tak, że tak powiem, zawodowo. Nie jest to ani wymóg w hodowli, ani nic, jest to taki bajer dla takich hodowców jak ja. Lubię takie drobne bajery w hodowli. Ja Wam pokażę mój zeszyt. Natomiast od kiedy żona mi kupiła ten, to ten mój już mi się kompletnie, moim jest nabazgrane, pokreślone. Wszystko tam wiadomo, rodzice, dzieci, wszystko pozaznaczane, co i jak, bo dokumentacja w hodowli bardzo ważna, wszystko musi być. Sezon rozpłodowe, to tamto, wszystko jest popisane. No natomiast tutaj te rubryki, to wszystko mnie przerażało nieraz, kreślenie tego. Tam mam wszystko gotowe, przygotowane. Nawet Wam podam kontakt do chłopaka, co to robi. Słuchajcie, ja żona chyba 25 zł, jak dobrze pamiętam, za to zapłaciła, plus przesyłka, także to są groszowe sprawy. Normalny zeszyt jest w tych pieniądzach, a tutaj jest naprawdę super sprawa. Mogę polecić szczerze, bo wykonanie mi się mega podoba, pomysłowość, wszystko jest fajnie to zrobione. Dla takich hodowców, co lubią takie drobne bajery właśnie jak ja, no to coś pięknego. Zaraz Wam nawet tutaj podam kontakt do tego chłopaka, co to robi. Ten chłopak nazywa się Darek, ma na imię Darek, a numer telefonu, jakby ktoś chciał, już Wam podaję: 732 743 612. Nawet Wam tu pokażę, ktoś sobie może.
No, można sobie zatrzymać. Polecam to, co dobre, to, co mi się sprawdza, to, z czego jestem zadowolony, przede wszystkim mogę śmiało polecić. Tak samo jest tutaj u tego chłopaka. Myślę, że śmiało można dzwonić, wyślę Wam bez problemu. Do nas też kwestia 2 dni. Wszystko było wysłane. O, tu nawet, o, zobaczcie, nawet z tyłu jest namiar do niego. Na Facebooku widziałem też, że prężnie działa. Także też polecam i dziękuję Ci za to. Fajny, fajny bajer, a my bierzemy się za karmienie gołębi. Idziemy z wiadrem karmić. Czekają czy nie czekają chłopaki? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zobaczcie. Nie ma nic dobrego, ale jest czarny owies. Co wy na to? <laughs> Co ja mogę powiedzieć przez te 2 tygodnie, co już idzie zauważyć, to na pewno wagowo gołębie się fajnie zmieniają, na pewno już są delikatnie lżejsze, niektóre więcej, niektóre mniej. Zaokrąglone są, nie, to nie jest tak, że zabiedzimy gołębie tym, bo jak są teraz zdrowe, to na takiej karmie te gołębie i tak, zobaczcie, nie wyglądają. Także to, żeby też ktoś nie myślał, że na jęczmieniu i na owsie gołębie teraz zagłodzi, czy tam zmarnuje, bo jak są zdrowe, to one i tak będą pięknie te gołębie teraz wyglądały. Kwestia po prostu zrzucenia wagi, przede wszystkim oczyszczenia dla żołądka, dla tych wszystkich tam wnętrzności też jest na pewno dobra sprawa. Jakby ktoś miał wątpliwości, że czarnego owsa nie będą chciały jeść, to zaraz wam pokażę. Co prawda gołębie dzisiaj są karmione wcześniej niż zawsze, bo zawsze około 17 są karmione, ale że dzisiaj jest sobota, jestem w domu, także nakarmimy je szybciej. A jeszcze jakiś spóźnialski na dworze został. Wiadomo, w pierwszej kolejności kukurydza i to, co lepsze leci, ale za chwilę zobaczycie, jak ładnie wyjadają wszystko. No i teraz jesteśmy w rozpłodzie u samczyków. Właśnie dzisiaj robiłem już takie ostateczne porządki. Jest tutaj 12 boksów plus jedna cela na ziemi, czyli 13 samczyków zostało. 5 samczyków pożyczyłem znajomemu koledze. Jak wiecie, wcześniej tutaj stał regał, natomiast wizualnie w ogóle mi się to nie widziało, nie podobało mi się to. No i z tego względu też musiałem ograniczyć teraz ilość tych samczyków. No i co? Niebawem też próbne parowanie. Myślę, że za jakiś tydzień czasu, a może nawet szybciej, może jakbym jutro miał czas, to może jutro bym je wpuścił w pary.
O, ten samczyk nakrapiany dzisiaj był tu przerzucony, dlatego jest trochę taki wystraszony jeszcze. No, ale ogólnie gdyby ktoś pytał, to w rozpłodzie 13 par łącznie jest. Tutaj muszę karmiczki dowiesić, bo wziąłem tam trochę sobie do mycia. Tak na raty trochę dowieszę. Miski dzisiaj im powkładałem też wycięcia, żeby już poczuły troszeczkę tego klimatu. No i najwyższa pora jakieś próbne parowanie, połączyć trochę te gołębie. A próbne parowanie głównie po to, żeby te gołębie już były fajnie skojarzone z sobą, połączone, że później jak wpuszczę w pary, to wszystko praktycznie w jednym terminie znosi jajeczka, nie ma jakichś odstępów czasowych między sobą. No i teraz już ładnie samym owsem się zajadają z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj zostały nam jeszcze samiczki do nakarmienia. Już idziemy. Apetyt jak widać jest. Taki na razie w dalszym ciągu raz dziennie są karmione. Dopiero bliżej parowania już przejdę na 2 razy dzienne karmienie. Wszystkie weszły z woliery. Zamykać. Ptaszki jak widać super i fajny wigor jest. Świecą się, zdrowe są. Także na chwilę obecną wszystko gra.
I słuchajcie, dzisiaj zapodam sobie do wody jeszcze probiotyk, Probwet. Co prawda już te 2 tygodnie cały czas dostawały. U mnie już teraz prawie trzeci tydzień leci po kuracjach. Jak skończyłem kurację, ale teraz ze 3-4 dni nie dostawały, także jeszcze probiotyk do tego dam. To jest 1 ml na 1 litr. Tam mam ten, tu mam półtora naszykowane. Tutaj po 1 ml. Tutaj 1 ml. Oj, tu troszkę jeszcze. Wiecie, u mnie taki probiotyk po kuracjach jest to no niezbędna rzecz, która musi być. Poza sezonem takim lotowym to i tak średnio raz, czasami dwa razy w tygodniu ten probiotyk gołąbki dostają. Co prawda aż tak rygorystycznie go nie pilnuję, ale staram się, żeby chociaż ten raz w tygodniu dostały. Jak wiadomo, takim probiotykiem fajnie zasilimy przewód pokarmowy tymi dobrymi, pozytywnymi bakteriami, które właśnie antybiotyki wyniszczyły. Antybiotyki, jak wiadomo, niszczą i te dobre, i te złe bakterie, także teraz fajnie jest to wszystko zasilić. No i co? No i tak ogólnie się gołąbki przedstawiają. Na chwilę obecną wszystko gra, coraz bliżej parowania. Przez te 2 tygodnie jeszcze bardziej z wagi zejdą. Zwłaszcza, że wcześniej przed tym czarnym owsem, przed jęczmieniem, czasami jak sobie te gołębie łapałem, żeby tylko przejrzeć i tak dalej, to niektóre już dyszały po samym łapaniu tych gołębi, także no troszeczkę za bardzo były zapasione, a wiadomo, że jak za bardzo będą zapasione, to może być problem z noszeniem jajek w terminie i tak dalej, dlatego lepiej tego uniknąć. No i druga kwestia, tak jak też wcześniej mówiłem, czarny owies jest to w pewnym stopniu fajna kuracja dla gołębi, taka miesięczna. Oczywiście kuracja oczyszczająca, żeby <laughs> ktoś sobie nie pomyślał, że jakaś tam kolejna kuracja do tego. No i samczyki. No zobaczcie, jak fajnie karmiki wyczyściły. Tu resztki, tu resztki jeszcze owsa zostały, ale one do wieczora i tak sobie to zjedzą. Tak jak wcześniej mówiłem, raz dziennie są karmione, zawsze zostaje z nadwyżką, żeby mogły sobie to jeszcze do wieczora później podziubać. Co, no na dzisiaj to by było wszystko. Tak jak mówiłem, staram się na bieżąco pokazywać, gdzieś przekazywać to, co robię u siebie. Nie zawsze mi to wychodzi z tego względu, że nie zawsze ten czas jest. Tak jak teraz jest no z opóźnieniem, bo już półtora tygodnia są na tym czarnym owsie. Dopiero teraz wrzucam, tu były targi, tu coś tam, coś się działo. No i to też nie zawsze jest tak czas, żeby nagrać, bo tu trzeba by posklejać, wszystko dodać i tak dalej, i tak dalej, nie? No ale ogólnie na bieżąco staram się Was tutaj informować, jak to u mnie tutaj wygląda. Następny materiał myślę, że zrobimy właśnie o tych środkach naturalnych, o tych miksturach, o tych ziołach, o herbatka i tak dalej. Też Wam wszystko Pokażę, co będę teraz przez cały rok stosował typowo profilaktycznie, żeby po prostu nie dopuścić do jakiejkolwiek infekcji, żadnej choroby, takich rzeczy. Spróbujemy takimi rzeczami zapobiegać. Także co, no na dzisiaj to by było wszystko. Jeśli standardowo, jeśli się podobało, łapka w górę, zostaw subskrypcję, to wtedy żaden materiał Ci nie ominie, nie ucieknie. No tu jeszcze to dopowiem. One do wieczora sobie już to dojedzą, że na wieczór praktycznie puste karmiki będą. Dodziubią sobie to, co mają dodziubać, wszystko. Wszystko, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.